Kombinacja freestyle'owa taką, z jaką mamy do czynienia na Mistrzostwach Świata. Niesamowite kombinacje szybkich beczek w tym momencie i Artur rozpoczął. Powitajmy Artura Kielaka, wielkie brawa! Pięknie zawisł na śmigle swojego samolotu i w tym momencie przerzucił dziób przez głowę i hammerheadem znowu kręcąc beczki pięknie rozpędza swoją maszynę. Piękna, akcentowana beczka w wykonaniu Artura. I teraz zostawiam was z Arturem Kielakiem i jego ukochaną Metallicą. Umowa z Arturem Kielakiem była krótka. Ja mało mówię, on dużo lata, gra Metallica. Więc słowa dotrzymuje. Ale nie sposób czasem nie wrzucić kilku słów, patrząc na to, co Artur wyczynia w powietrzu. Piękne zejście do parteru. I znowu pięknie beczkami na wznoszeniu Artur Kielak. I piękny dzwon wykonania Artura i teraz
Sercem dla wszystkich pań. Dobry wieczór, witam serdecznie w imieniu Orlen Grupa Komercyjna Żelazny. Powiem tak, zaskoczyli mnie chłopaki. Myślałem, że za minutę przylecą, ale w każdym razie piękne serce żelazne dla wszystkich dziewczyn znajdujących się na plaży w Ustce. Dla nas jest to... Oj, oj, chyba i my dzisiaj też szampana odpalimy, coś mi się wydaje. Za zdrowie państwa lampkę szampana wypijemy.
Marek opowiadał mi kiedyś, że podczas pokazów, kiedy lata właśnie z tymi wytwornicami iskier, z tą pirotechniką, przychodzą momenty, że refleksy, które powstają na owiewce kabiny, na szybce potrafią tak oślepić, że absolutnie nie widać orientacyjnie, w jakim momencie położenia znajduje się samolot. Więc trzeba mieć naprawdę głowę na karku, żeby walcząc z przeciążeniem pilnować położenia samolotu i dbać o to, aby ten pokaz był właśnie taki jak tutaj. Dostają Państwo creme de la creme tych pokazów tej edycji Festiwalu Wiatru, Columbus Festiwalu Wiatru w Ustce. Skrzydła i podwieszenia na skrzydłach Ekstry Marka mają jeszcze dla nas ładunek przepięknego ognia, który powoduje, że pokaz wieczorny nabiera rozmachu. Marek Hojm.
Another mother's breaking, heart is taking over. The violence causes silence. We must be mistaken. It's the
Marek Hojm i najbardziej ognisty samolot, jeśli chodzi o polską historię pokazów lotniczych. Kilka lat temu Marek zaczął latać właśnie wieczorny pokaz.